Oddaj innym ich sprawczość. Jak często chcesz kontrolować? Jak często chcesz mieć władzę nad czyimś życiem? Niby inni mogą podejmować swoje decyzje, ale tylko na Twoich zasadach. Te decyzje są ich i mogą takie być, o ile są zgodne z tym, co Ty uważasz za słuszne. Kontrola partnera, dzieci, a może nawet pracowników. Mają być kreatywni, ale nie zgadzasz się na inną kreację niż ta, która jest w Twojej głowie. Więc po co ktoś ma dawać nowe, innowacyjne pomysły, których Ty potem nie przyjmujesz? Jeśli dajesz komuś zaufanie, wiarę w jego działania i też prawo do błędów, a potem prawo do wyciągania wniosków i nauki, to nie zmieniaj zdania w momencie, w którym nie podoba Ci się ta decyzja. Może ktoś właśnie potrzebuje przewrócić się i czegoś się z tego nauczyć. Co by było, gdybyś dała mu tę możliwość? A ty? Pamiętasz? Czy byłaś ograniczana? Pamiętasz momenty, kiedy może rodzice, nauczyciele, a może partner blokowali cię w podejmowaniu decyzji? Bo komuś nie podobała się taka droga, bo ktoś miał przekonania, żeby nie wchodzić pod prąd, żeby nie wychodzić przed szereg, bo ktoś usłyszał, że ktoś inny na tym stracił i mówili, że najlepiej robić tak jak wszyscy. Bo ktoś, kto nie znał drogi, którą się podążało, by nie idąc za swoim pomysłem, być może uważał, że ten pomysł jest za głupi, ryzykowny, że takie działanie na pewno nie przyniesie nic dobrego. Taka osoba oczywiście chce chronić, ale jednocześnie ogranicza i podcina skrzydła. Znasz takie osoby, które robiły to tobie? A może to ty robisz tak sobie albo komuś ze swoich bliskich? I pomyśl, co by było, gdybyś poszła swoją drogą. Taką, która jest zgodna z tobą, taką, w którą wierzysz, a tym, którzy próbują cię chronić, mogłabyś wysłać wdzięczność za to, że im tak na tobie zależy.